To już chyba wszystkie.
Cicho, cicho, cicho.
Kurwa!
No to właśnie. Czy on tu wejdzie? Nie, to jest chyba taka bezpieczna przestrzeń, co?
Chyba mogę coś z tego zrobić. To pomoże.
No to wygląda. Zaraz zobaczę, czy ten iniektor też będzie trzeba ponownie wziąć. O, możemy spać. Ok, iniektor, dobra, zebrane. Czyli to, co najważniejsze.
Kolejny mikrorejestrator Nero. Nie wiem, czy chcę tego słuchać.
Ser, mamy problem.
O, przymknę tylko na chwilę oczy.
Mamy mnóstwo problemów, żołnierzu. O którym
No, to mamy zrobione, chociaż zginęliśmy.
Miejsca. Mówiłem im już, że potrzebujemy jeszcze kilkunastu koparek, albo będziemy musieli zamknąć.
Ser, pan nie rozumie.
Wszystko rozumiem. Że nie mamy już miejsca. Samochody stoją w pieprzonym korku aż do Farewell.
Drogę.
Wszystkie wyra stąd to Mold pełne są ludzi krwawiących z pierdolonych oczu.
Pociąg! Nikt nie odpowiada.
O czym ty do diabła gadasz?
Radio! Ich radio milczy do cholery!
O mój Boże!
Kurde, no on. Nie wejdą tu, nie wejdą tu.
I tak nie zapowiada się, że pociąg.
Wejdą!
Co nie?
Dobra, świetnie, po prostu. Otwórz drzwi. Deacon, kurde, błagam cię. Nie mam zamiaru spać. O, <laughs> kolejna śmierć. Dobra. Nie no, po mnie. Chociaż jeszcze raz spróbuję coś tu zrobić. Kondycja wyczerpana. I dupa. Myślałem, że to jest bezpieczna przestrzeń w tym Nero i oni tam nie mogą wejść, skoro jest łóżko, ale patrz, zobacz, co się dzieje. To w ogóle może kondycja by się przydała jednak też. Nie uda mi się pewnie podnieść motoru, a on w ogóle ledwo dyszy.
Błagam cię, jedź. Ale nie wiem, czy damy radę im uciec w ogóle. Taką prędkością. I oddalam się od miejsca, w którym powinienem się znaleźć. Dobra. Może jednak jakoś bokiem pojedziemy. <laughs> Jest mi przykro, człowieku. Sam potrzebuję pomocy. Ktoś nas goni, czy nie? Pewnie, że goni. Jakbym ominął to jeziorko. O! Możemy tu chyba naprawić motor. 3%. Ja pierdzielę.
Jakoś to ogarnę.
Ile złomu stracimy?
Będzie działać.
7 sztuk. Okej. 62% paliwa.
Obóz łupieżców. Banda wrednych sukinsynów. Ile napadów zorganizowaliście w tym tygodniu? A?
Kolejny obóz? No cóż, spróbujemy się go pozbyć. W takim razie. Dobra, widzę tu trupa, czyli możliwe, że w tym miejscu oni już mają zasięg widzenia. Visitors welcome, we need the practice. Aha. We shoot on sight.
Muszę oczyścić ten obóz. Banda morderców i złodziei. Nie mogę pozwolić im prysnąć.
Widziałem, jak ktoś tam szedł, ale nie zdążyłem go oznaczyć. Tam idzie. To chyba snajper. Ilu jest? 14. Aż. Tam idzie. Tu.
Czy tutaj jest ktoś? Nie. Co my mamy? Kurde, snajperki nie mamy. Bomba dymna, koktajle, bomba rurowa. Spróbujemy z tłumikiem ich posłać do piachu.
No, zawsze.
Że tak kurna od frontu. Dobra, uzupełnijmy też. O, tu jest. Fuck. Zobaczmy, gdzie ona pójdzie i co ona będzie robić. Bo jest tak jakby na widoku. A ona pójdzie tam. Ale pewnie mógłbym próbować. Czy ona zauważyła, że właśnie pułapkę rozbroiliśmy? Może będzie chciała tu przyjść. O, to był ten.
Ktoś tu jest.
Jeden załatwiony. Ilu was tam zostało, co? Okej.
Tamten się zainteresuje. Chyba nie. Co my tu mamy? Coś gorszego. Tu jeszcze jest pułapka, widzę linkę. Tamten wraca.
Może teraz załatwimy tego po lewej stronie. Albo tamtego na górze. Tylko że schowam się za kamieniem. A, tu jest dwóch. Pytanie, czy to się uda.
Dobra, jazda z tym.
Udało się. Mamy dwóch z głowy. Tutaj tych dwóch może by się udało po cichu, chociaż tamten... Czy on coś widział?
Lubicie zabijać włóczęgów, he? A teraz jak wam się podoba?
Shit.
Ktoś tu jest.
Widzę go, widzę go. O nie! Dlaczego ta broń? Tam jeszcze jest.
No.
Łupek ogrodzeniowy. Oj. Widzi, że coś jest nie tak. Dobra, ale połowę mamy już z głowy.
Ilu was tam jest? Ech, wszystko jedno. I tak za mało.
Apteczka, środek sterylizujący. Tutaj nikogo nie ma. To co to jest za roślinka? Lilia filadelfijska. Co to jest to? Aha, do zrobienia... O właśnie. Kurde, nie to. Ekwipunek.
Sprzęt, zaopatrzenie, tworzenie. Topór ze słupka ogrodzeniowego. Topór z kantówki, topór z baseballa. O. I zapomniałem, jak się tworzy. Czy to jest z koła wyboru? No bo może w tym momencie nie mogę. A nie, tak. Tworzenie, czego nie mamy. Złomu jeszcze jednego. Dobra.
Coś widziałem.
Kto to powiedział? Dobra, jest i bunkier, jest i paliwo. Jeszcze czterech. Dobra, jest i
Ta, złom.
złom, to teraz będziemy mogli zrobić sobie. Tam jest jeszcze dwójka. Trochę w takim dziwnym miejscu, bo tamten pewnie usłyszy.
Widziałam kogoś.
No nie, jednak nie usłyszał. 40% tłumika jeszcze nam zostało. I trzy osoby. No może uda się podejść po cichu. Kurde. Grzybki. Option to nas nie interesuje. O, idzie tam. Myślicie, że polegnie?
Dostałem! Dostałem! Muszę znaleźć osłonę.
No nie, nie polegnie. Jednak za daleko.
Muszę przeładować.
Byłaś, dupku!
Trzeba się cofnąć.
Czemu nic nie robisz, co?
Co to niby było?
Kurde, nie trafiłem jej.
Uff, dobra.
Chodźcie tu. Mutcha fuckas. Kurde, jeszcze mnie rozwala. To jest ten mój błąd.
Proszę bardzo! Nie wyjdziesz stąd żywy.
Dobra, może nas nie zauważyli.
Tak. Już tylko jeden. To tyle?
Dobra.
Nie stać was na więcej? Tak myślałem. Następnym razem nie zasadzajcie się na niewłaściwego gościa. No dobrze.
Uff.
Zobaczmy, czy mieli gdzieś tutaj podziemny bunkier. No i jest.
No wchodź.
To do środka.
Chodź, Deaconie. Zabieramy fanciki i lecimy dalej. Gdzie to jest? Pewnie tu.
Co to? Mapa? Notatki? Dobra, nieźle.
Obóz Copelanda, zaufanie, coraz lepsze. Łowca obozów wypadowych. Koktajl na koncentrację. To pewnie będzie coś.
A to co? Schematy. O tak, zajebiście.
Odwiedź pomnik upamiętniający Sarę. O, mamy punkt umiejętności. A nawet dwa. Walka w zwarciu, no dobra. O, to nam się przyda. Naszprycowany, premia wydłuża działanie koktajlu. Ja to się przyda, bo będziemy sobie naprawiać bronię.
Można teraz naprawić broń białą. Naciśnij RT z poziomu koła przetrwania, żeby naprawić stworzoną broń białą przy pomocy złomu. Dobra, i jeszcze jeden punkcik. Na dystans. Morderczy krąg. Umożliwia przeprowadzenie ataku dystansowego bezpośrednio po ataku w zwarciu, by zadać wrogowi potężne obrażenia. Ogień zaporowy sprawia, że każda broń dystansowa użyta podczas skupienia ma zwiększoną możliwość powstrzymania słabszych przeciwników. Kontrola tłuma zmniejsza opóźnienie regeneracji skupienia. Intensywne skupienie zwiększa początkową premię i wydłuża działanie koktajlu na koncentrację. Może wezmę to tym razem. Kontrola tłumu, przytrzymanie LT i naciśnięcie RS włącza skupienie. Zmniejsza się opóźnienie regeneracji skupienia, no bo to jest jednak przydatne do walki. <clears throat> I co? Wszystko? Czy on się prześpi do nocy? Czy on się w ogóle nie prześpi? Autentycznie nie jest śpiący. Dobra, szafka na broń, olewka. To lecimy dalej. Jakie my mamy teraz zadanie? Fabuła. Pamiętam, coś ty zrobił. Oczyść opuszczony obóz uchodźców Nero. Koniec świata. Punkt Nero przy cmentarzu Old Pioneer. Przeszukaj mobilną jednostkę medyczną. Tę mapkę chcę zobaczyć. Odwiedź pomnik upamiętniający Sarę. Dobra. To czyli, czy my po drodze coś mamy tu do zrobienia? Co to jest to? Teren badań Nero. Dobra, przeniesiemy się tam. Znaczy pojedziemy po drodze.
A w chałupce coś będzie? No, teraz będziemy zużywać więcej złomu, skoro możemy naprawiać sprzęt. O, paliwo przyda się.
Paliwo.
Tankujemy sobie motorek. Tu ciężki skrót. Dobra, on tędy nie chce przeskoczyć. <clears throat> Dobra, jest i motorek.
Właśnie tak. Chyba wystarczy.
Na razie widzę sarenki. O, a tu jest wejście do jaskini. Oliwka.
Kopalnia White King.
Boję się. Co ja tu znajdę? Czy to będzie kurde mol? Czy oni są w kup... Świetnie, ale...
Tak, podpaliłem sobie motor. O, w mordę to przecież horda. To jest... Nie, to chyba jednak ja podziękuję za to miejsce. Też może źle zrobiłem, powinienem od razu tam rzucić tą. Tak. Trochę nas cofnęło. A pytanie, czy motorek mamy zatankowany, czy nie.
Benzyna. To mi się przyda. Potrzebuję złomu.
Ogólnie rzecz biorąc, jest już godzina nagrywania. To dojdę do motoru, zapiszę grę i tą kopalnię spróbujemy sobie zrobić może w następnych odcinkach. Ale kurde, ta horda jest dosyć duża. Nie wiem, czy jest jakaś możliwość, żeby załóżmy wrzucić karnister z benzyną, strzelić do niego i rozwalić całą hordę. Jak uciekałem, to nie zauważyłem żadnych beczek ani nic, co mogłoby spowodować eksplozję, żebyśmy mogli ich pokonać. Więc kurde,
No to jazda.
trudno powiedzieć, czy nam się uda to na tym etapie. No to dobrze, to ja będę kończył nagrywanie w tym momencie i na następne odcinki zapraszam już niebawem. Dzięki, że tu byliście. Do zobaczenia następnym razem. Hej!